Hej, witajcie w następnym odcinku Legend of Zelda. Jak widzicie, jesteśmy w naszym domku, ponieważ tak się wczytuje save, jeżeli jesteśmy jeszcze w wiosce. Zeskakujemy i biegniemy przed siebie teraz, gdy już no nie musimy, że tak powiem, użerać się z drzewem deku. Możemy spokojnie wyjść z wioski. Także wychodzimy. Och, odchodzisz. To jest z tego co pamiętam saria, zaraz się dowiemy. Wiedziałem, że opuścisz las kiedyś, Nocturne. Bo jesteś inny niż ja i moi przyjaciele. Nie wiem, czy to był komplement, czy nie. Ale to nic, ponieważ zawsze będziemy przyjaciółmi, no nie? Według mnie spoko. O, pierwsza nasza okaryna. Na pewno się przyda. Na okarynie wykonujemy wszystkie melodie, czy to przywołujemy naszego konia Eponę, no, czy też jakieś specjalne pieśni zmieniające pogodę, porę dnia, czy coś. Na ekranie wyboru przedmiotów ustaw ją pod typ, dobra, spoko. Mhm. A i 4 przyciski C, tak, dobra, B, no okej. Mam nadzieję, że gdy zagrasz na mojej okarynie, to pomyślisz o mnie i odwiedzisz mnie. Może. No i uciekliśmy w las. W kolejne wielkie drzewo. Drzewo. Ten odcinek nie będzie tak długi jak pierwszy, ponieważ no to jest masakra z tym przesyłaniem. Jesteśmy na polu Hyrule. Jest to pole, z którego możemy się dostać praktycznie do każdej lokacji, która nam będzie potrzebna. Dobra, dajcie mi kontrolę nad linkiem. Ok. Także ustawię sobie tą okarynę pod dół. Nie, nie tutaj. O, jest moja okaryna. I mamy. Możemy teraz na niej grać. Mamy 4 nuty.
Na razie to jest tylko kakofonia dla uszu, jednak później się będziemy uczyć pieśni, no trzeba będzie to zapamiętać niestety. I będzie już okej. O, i telefon mi dzwoni, przepraszam na chwilę. Dobra, witajcie z powrotem, po małym cięciu. Dobra, musimy iść tędy, tak mi drzewo zasłaniało. Spójrz tutaj, no patrzę się i co? Wygląda na to, że nadszedł czas, byś rozpoczął swą przygodę. Napotkasz przed sobą wiele przeszkód, to twoje przeznaczenie, ale nie zniechęcaj się nawet w tak trudnych czasach. Idź prosto w tym kierunku, a ujrzysz zamek Hyrule. Spotkasz tam księżniczkę. Jeśli zabłądzisz i nie będziesz wiedział, gdzie iść, spójrz na mapę. Tereny, które zwiedziłeś, będą zaznaczone na mapie. Wciśnij start, by wejść do podmenu, a wciskając Z lub R znajdź mapę. Na ekranie mapy zobaczysz także błyskający punkt pokazujący, gdzie powinieneś dalej się udać. Załapałeś wszystko? Jasne. Zatem w porządku, zobaczymy się jeszcze. Hu, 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 hu. Tak. Bardzo rozmowna sowa. Ja nigdy takiej nie spotkałem. Całe szczęście w sumie. Mam zobaczyć zamek Hyrule podobno. Dobra, lepiej od tego spierdzielać. Oj, stała się noc. Te kościotrupki, one chyba będą wstawać. Tak mi się coś wydaje, że one będą wstawać. Nawet jak je będziemy atakować. Tak, co chwila się pojawiają nowe. Nie ma sensu z tym walczyć. To, co jest przede mną, to chyba zamek Hyrule, dlatego tam się udam. Także te bąki tak latają w dzień, a kościotrupy tworzą się w nocy chyba. Także lepiej uciekać. W stronę zamku. Przynajmniej tak mi powiedziała sowa. Mam nadzieję, że to jest to. Chociaż to nie wygląda na zamek. Bardziej na taki zameczek. Jakąś wioskę. O, tu jest zamek. Dobra, więc tam się udamy. Całkiem nieźle jak na grę z kartridża, prawda? Nie wiem, niektórzy narzekają. Według mnie miał bardzo ładną grafikę, a teraz została wydana reedycja na 3DS-a. No to już naprawdę już to jest mistrzostwo graficzne. Znaczy to mistrzostwo graficzne, po prostu tekstury HD, nie? Ale do tak prostej gry jak Zelda, prostej w sensie graficznym i więcej nie potrzeba, a nie prostej w sensie całej gry, bo gra jest dosyć skomplikowana, nie potrzeba lepszej grafiki. I wkraczamy do zamku. A raczej do miasta.
Jesteśmy na rynku. Tutaj jakiś bazar, tutaj jakiś gościu z brodą. Gdzie powinienem się udać? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Będę tak sobie biegał. O, jednak chyba tutaj. Gapiąca się jednooka statua wdziera ci się do umysłu. Wytwy. No dobra, tutaj może są trochę paskudne tekstury, ponieważ są to zwykłe zdjęcia i postać na nie naniesiona. No ale. Jesteśmy w świątyni czasu. W sumie po co ja tutaj przyszedłem? Nie mam jeszcze potrzebnej pieśni. Tu są trzy zagłębienia oraz napis. Ty, który posiadasz trzy duchowe kamienie, stań tu z okaryną czasu i zagraj pieśń czasu. No właśnie. Musimy mieć tytułową okarynę czasu oraz znać tą pieśń. Tego jeszcze nie mamy, nie posiadamy ani okaryny, ani pieśni. Po co ja tutaj przylazłem? Szczerze mówiąc, nie jestem pewny, czy jestem w dobrym miejscu w ogóle. Powinniśmy znaleźć kolesia, który no sobie przysnął. Go szukam takiej osoby. Czy to jest w ogóle zamek? To jest pytanie. Okej, jest zamek. O to chodziło. Tutaj po tych pnączach możemy... Kurwa mać sowa. Jeszcze jakaś taka... Do góry nogami lekko. Dobra, musimy uważać na strażę. W tym miejscu czas płynie normalnie, ale czas stoi w miejscu, gdy jesteś na rancho Lon lub w mieście. Jeśli chcesz, by czas biegł normalnie, musisz wyjść z miasta. No i w którą stronę się wybierasz? Nie interesuj się. Nie, kto by chciał słuchać tego kilka razy? Z chęcią bym to jeszcze przyspieszył, a ty mi mówisz, że kto by chciał tego słuchać drugi raz, tak? Nawet nie ma mowy. Dobra, tędy nie przejdziemy po strażę, dlatego... No. Link, wchodź. Co jest? No wchodźże. Co się dzieje? No. Kurne. Co za głupie dziecko. Nie wiem, może muszę najpierw pogadać ze strażnikiem.
Chcesz zobaczyć księżniczkę Zeldę, co? Zapewne usłyszałeś o niej w mieście i zdecydowałeś się z nią spotkać. Cóż, do domu wynoś się stąd, księżniczka nigdy cię nie przyjmie na audiencję. Sparafrazowałem trochę jego słowa, powiedział co innego, ale nieważne, liczy się sens. Link. No. W końcu wlazł tam, gdzie trzeba. Gapiąca się jednooka statua wdziera ci się do umysłu. Tak, tak, już to przerabiałem. Tam są straże, czyli nie. Czyli zeskakujemy tutaj. I przechodzimy sobie kulturalnie drzwiami. Nie chcą nas wpuścić tędy, to pójdziemy drugą stroną. Proste. Oho, strażnicy nara. Mówicie, że tego nie rozbiję, tak? Co ta tabliczka mówi? Koniec. Wow. Dużo się nie dowiedziałem. Schowaj miecz. A, tędy nie mogę, bo mnie złapią. Ale tędy mogę przebiec. Jak widzicie, mamy <laughs> motyw taki jakby skradankowy. Boże, jak szybko słońce zachodzi. A, którędy teraz się dostać na górę? Tam są straże. Tutaj też. Się zaczną szkielety. Chyba mogę się wspiąć po tej skale. Przynajmniej tak wygląda. Okej. No co, trzeba jakoś sobie radzić i omijać. <gasps> Nie do wody. Dobra. Kurde, strażnicy. Mam nadzieję, że mnie nie zauważą, jak tędy przejdę. Dobra, <laughs> zauważyli. Damn it. I słyszymy pieśń z Zeldy. Takie... No ty kto? Twoje ubranie jest inne. Ty nie jesteś stąd, prawda? Nie, jestem z lasu Kokiri. Och, ty jesteś skrzatem z lasu. Ja mam na imię Malon, mój tata Marancho Lon. Tatuś poszedł do zamku z dostawą mleka i jeszcze nie wrócił. A to ty tak wyjesz, a nie Zelda. Tak, tatuś sobie uciął drzemkę. Trzeba go wybudzić.
Tylko niestety muszę teraz nadrobić całą trasę, a oni chyba w nocy też patrolują normalnie. Nie wiem, kobitka się pojawiła, a raczej dziecko wtedy, kiedy była noc, więc... Może coś tam się zmienia. Nie no, tutaj stoją normalnie. No ale na pewno muszę iść do skały. Okej, już się dzień zaczyna. Także wchodzimy tędy. To jeszcze pamiętam. Zeskakujemy tutaj i ja wskoczę do wody. Woda mnie poniesie, oni mnie nie zobaczą. O, rupie znalazłem przy okazji. Będę płynął zygzakiem. Już więcej nie ma? Nie ma. O, jest jeszcze jedna. Że dopływamy tutaj, wskakujemy. O, jeszcze krzaki sobie zetnę. W nich się lubią rupie ukrywać. No, i jest tatuś. Z daleka słychać jego chrapanie. Wstawaj, śpiochu. Witamy, nasze rancho jest wspaniałe. Chodź, popatrz sam, dobra. On jeszcze śpi. Co musimy tutaj zrobić? Na pewno musimy wepchnąć to w dół. Tutaj, o, żeby kostka spadła, tylko że na razie tego nie mogę zrobić, no bo on leży na drodze, prawda? Z tego co pamiętam, musimy zdobyć kurę. Tylko skąd zdobyć kurę? Te drzwi wyglądają na takie, których nie mogę otworzyć, no niestety. Tam mnie złapią. Do miasta się wrócić nie mogę, to na pewno. Znaczy mogę, ale po co? Może jakbym mu z procy wydupił. Nie, to nie działa. A szkoda, bo dostaję prosto w glacę. Tędy także nie wskakujemy. Także wiecie co, ja w tym miejscu zakończę ten odcinek. Mówiłem dosyć krótki i w następnym rozwiążemy tajemnicę śpiącego piekarza, czy tam kogoś z rancha Lon Lon. Także dzięki za oglądanie. Link, patrzcie w tą stronę. Ja zapisuję grę. I trzymajcie się!